Witam Was, kochane i kochani, bardzo, bardzo serdecznie. Tak jak widzicie po tytule, dzisiaj zapraszam Was na nowości, które pojawiły się w mojej szafie. Pokażę Wam rzeczy, które kupiłam na przestrzeni ostatnich 2 miesięcy, ale pojawią się też rzeczy z wyprzedaży, które swobodnie jeszcze możecie kupić, które możecie dostać w sklepach, więc mam nadzieję, że z chęcią taki filmik obejrzycie. Wiem, że w ostatnim czasie na YouTubie pojawiło się multum takich filmików i szczerze mówiąc, ja z racji tego nie chciałam takiego filmiku nagrywać, natomiast stwierdziłam, że te produkty, te ubrania i te rzeczy są na tyle fajne, że naprawdę warto Wam je pokazać, bo może któryś akurat z tych produktów, które Wam pokażę, Wam się spodoba i jeszcze go dostaniecie u siebie w sklepie. Zacznę od tego, że ja zawsze, jak byłam młodsza, byłam w liceum, zawsze wiedziałam, że 2 razy w roku są wyprzedaże i zbierałam pieniądze, żeby móc tam coś sobie kupić, no bo wiadomo, że w liceum nikt z nas za bardzo za dużo kasy nie ma, szczególnie na to, żeby kupować sobie rzeczy w jakichś fajnych sklepach bez wyprzedaży, dlatego ja zawsze oszczędzałam i 2 razy w roku szalałam i po prostu kupowałam tonami. Teraz natomiast zmądrzałam zdecydowanie na całe szczęście i po prostu kupiłam tylko te rzeczy, które mi są naprawdę potrzebne, a nie brałam jakichś bluzek za 15 zł, dlatego że są przecenione, tylko brałam po prostu te takie rzeczy, które mi się przydały. Pierwszą rzecz, jaką kupiłam, i to było już prawie 2 miesiące temu, natomiast te sandały z pewnością jeszcze są w sklepach i podejrzewam, że są przecenione. Sandałki, o których mówię, są to sandałki z CCC. Co mi się w nich bardzo podoba, ja w nich chodzę non-stop od 2 miesięcy, pomimo tego, że ja nie lubię niskich butów, to te naprawdę na nodze wyglądają świetnie. I co jeszcze mi się w nich podoba, to to, że tutaj estetycznie nie odciskają się paluchy. Wykonane są z ekologicznej skórki. Tutaj mają takie bardzo ładne motywy a la cekinki, bardzo ładnie wyglądają na stopie, dobrze się trzymają, tutaj mają zapięcie ze złotym akcentem. Kupiłam je w CCC za 50... Tak, za 59 zł. Ja mam rozmiar 38, dlatego że 37 był za krótki. Natomiast te na nodze leżą bardzo ładnie, estetycznie wyglądają, super są i do spódniczek, i do jeansów, i do maxi spódniczek, które są bardzo modne i które ja też zresztą bardzo, bardzo lubię nosić. Jeżeli nie chciałybyście brązowych bucików, to na pewno były jeszcze granatowe i czarne. Naprawdę bardzo polecam. Solidnie wykonane. Wiecie, że ja co roku sobie jakieś buty z CCC kupuję. Może tam nie ma jakiegoś super wyboru, jeżeli chodzi o modne modele, które naprawdę dobrze wyglądają, ale zawsze są takie, które naprawdę świetnie leżą na nodze, dlatego ja jak najbardziej polecam. No i są tanie, więc to też kolejny, kolejny plus. <clears throat> Drugą rzeczą, którą kupiłam również mniej więcej 2 miesiące temu, z której jestem bardzo, bardzo zadowolona i która naprawdę jest bardzo, bardzo ważną rzeczą, jest to taki stanik sportowy w ostrym pomarańczowym kolorze, który kupiłam w tej marce. Ja z moją siostrą nazywamy to Kłoszko Kłoszko. Podejrzewam, że powinno wymawiać się Oysho. Jeżeli ktoś z Was wie, jak tę nazwę się wymawia, bardzo proszę, bardzo proszę o naukę i będę bardzo, bardzo wdzięczna. Ja zdecydowałam się na rozmiar M, a stanik kosztował 69 zł. Możecie powiedzieć dużo, że możecie powiedzieć, że to mało, natomiast stanik Taki biustonosz sportowy jest bardzo, bardzo ważny. I czym powinniśmy się kierować w wyborze takiego stanika? Na pewno musi być dobrze dopasowany do rozmiaru naszego biustu. Jak widzicie, tutaj jest tylko S, M, L i XL. <clears throat> Więc ciężko jest tak naprawdę sobie dobrać rozmiar, natomiast mi się udało, w biuście jest dobry. Bardzo ważne, żeby pod biustem miał taką grubą, mało rozciągającą się właśnie gumę, żeby ten stanik dobrze nasz biust podtrzymywał. Jest z genialnego materiału, takiego grubo tkanego, kilkuwarstwowego materiału. Ma też dosyć takie grube ramionczka, z tyłu bardzo ładnie wygląda, bardzo ładnie się trzyma i przede wszystkim jak mierzymy stanik sportowy, nakładamy ten stanik i nie patrzymy, no ładnie wygląda, ładnie tutaj wszystko podtrzymuje, musimy się poruszać, więc ja w sklepie skakałam się, wyginałam, pani faktycznie patrzyła się na mnie tak trochę dziwnie, natomiast ja chciałam sprawdzić, czy ten stanik naprawdę będzie dobrze podtrzymywał biust. Ja mam biust w średnim rozmiarze i taki biust fantastycznie ten stanik podtrzymuje. I prawda jest taka, że nie musimy kupować drogiej sportowej odzieży, ważne, żeby ona była dobra i ja też z chęcią o moich ubraniach właśnie do biegania, do fitnessu czy do pływania z chęcią Wam nagram filmik, dlatego że już naprawdę ogrom tych ubrań i wszystkich takich produktów odzieżowych przerobiłam w swoim życiu i ten staniczek naprawdę bardzo, bardzo Wam polecam. Teraz przejdźmy do rzeczy, które kupiłam z siostrą w Warszawie w zeszłym tygodniu. Zdecydowałam się na spódniczkę z wysokim stanem. Ja uwielbiam spódniczki z wysokim stanem, uwielbiam spódniczki długie i obcisłe. I tak generalnie wszystko, czego szukałam, znalazłam właśnie w spódniczce z River Island. Jeszcze jej na sobie nie miałam, natomiast jeżeli będę gdzieś wychodzić na kolację, to ze szpilkami naprawdę wygląda genialnie i też bardzo, bardzo służy mojej sylwetce. Kosztowała 99 zł. Ja się zdecydowałam na rozmiar 34, dlatego że 34 w River Island jest tak mniej więcej jak 36. Piękny, jak widzicie, habrowy, może tak zrobię, piękny habrowy kolor. Gumka w pasie, która mi oczywiście jest <laughs> za szeroka, natomiast ją spokojnie sobie zwężę. I to jest taki długa obcisła spódniczka, ona mi sięga za kolana, więc naprawdę jest taki efekt wa-wa-wum, naprawdę zrobię Wam strój dnia. I jeżeli chodzi o stroje dnia, ja z wielką ochotą bym je dla Was kręciła. Niestety, tak jak Wam pisałam wiele razy w komentarzach, tata popsuł mi aparat, będąc na jakimś wyjeździe, właśnie ja mu aparat pożyczyłam. On mi tego aparatu nie odkupił i nie naprawił, więc muszę go sobie kupić sama. I na pewno to w najbliższym czasie poczynię, więc możecie być pewni właściwie, że strój dnia z tą spódniczką się pojawi, jest fantastyczna. Druga rzecz, którą kupiłam sobie w Warszawie, jest to taki top marki Topshop. <clears throat> Jest to właściwie taki krótki, krótki sweterek. Ja go uwielbiam nosić właśnie do czarnych szpilek, czarnych jeansów z wysokim stanem i właśnie do tego taki krótki sweterek. On był przeceniony ze 159 zł na 79. Ja go widziałam wcześniej, ale mówię, no za 160 zł nie będę sobie kupowała jakiegoś takiego sweterka, bo taki to generalnie po 3 dniach mogłabym sobie sama zrobić na drutach. Natomiast no sweterek jest świetny, ma tutaj nie za duży dekolt, jest taki krótki właśnie do talii, więc no do biodrówek może za bardzo się nadaje, ale do spódnic czy spodni z wysokim stanem jak najbardziej. Miałam go w przedostatnim filmiku i wiem, że Wam się spodoba, więc jeżeli ktoś z Was ma na niego ochotę, to jak najbardziej polecam, jest genialny, tylko niestety no, w cenie regularnej 160 zł na pewno za drogi, za 79 jak najbardziej. I ostatnia rzecz, którą kupiłam w Warszawie, właściwie moja siostra mi ją kupiła, dlatego że kupowała kilka bluzeczek dla siebie i mi też jedna się dostała, bo już tak hurtowo płaciła, więc jest to prezent od mojej siostry. Sklep American Eagle Outfitters. Sklep jest w galerii Mokotów. Taki zwykły szary, oversize'owy t-shirt, super i do krótkich spodenek, i do jeansów, i do szpilek, i do generalnie nawet do biegania, jak ktoś ma ochotę. Bardzo ładny, taki dość gruby materiał. Z tyłu nie ma żadnych wstawek, jest tylko taki zwykły szary, a tutaj po lewej stronie ma taki pomarańczowo-różowy napis. Bardzo, bardzo mi się podoba. Ja zdecydowałam się na rozmiar M i ta bluzeczka po przecenie kosztowała 25 zł. Prałam ją, noszę ją ostatnio bardzo często, bo dlatego, że mi się naprawdę super podoba. Jest taka zwiewna, lekka, no i jestem z niej naprawdę bardzo, bardzo zadowolona. Tyle jeżeli chodzi o zakupy z Warszawy i tak jak Wam mówiłam 2 dni temu, czy 3 dni temu, no już, to już jest nieistotne, natomiast wybrałam się na takie zobaczenie tego, co jest w sklepach, dlatego że w bydgoskich sklepach nie byłam no kilka miesięcy co najmniej, dlatego że nigdy nie mam czasu, a jak jadę do jakiegoś centrum handlowego, to tylko po jakieś zakupy spożywcze, czy tam coś załatwić, nie wiem, do szewca, jakieś takie, wiesz, wiecie, apteka, takie tam pierdołki. Natomiast po sklepach nie chodzę, dlatego że zawsze po sklepach chodziłam sobie w weekendy, kiedy byłam w Warszawie i później już takiej potrzeby po prostu chodzenia po sklepach w Bydgoszczy nie czułam. Natomiast dawno nie byłam w New Looku. I powiem Wam, że miałam taką cichą nadzieję, że jakieś kamizelki, które były kilka miesięcy temu w regularnej sprzedaży, że jeszcze jakieś z nich będą właśnie na wyprzedaży. Na pewno pamiętacie, że noszę ostatnio od ostatniego roku, może nie, ale ponad pół roku taką czarną ala skórzaną kamizelkę z H&M-u, która jest po prostu fantastyczna i chodzę w niej non-stop i bardzo chciałam, żeby pojawiła się jeszcze taka jakaś jaśniejsza. I właśnie w New Looku, jak tylko zobaczyłam tą jasną ala skórzaną kamizelkę, naprawdę bardzo, bardzo się ucieszyłam, a pani przy kasie mi powiedziała, dlatego że właśnie te 2 dni temu miałam również jakąś tam koszulę, no to tą skórzaną kamizelkę czarną z H&M-u i pani mówi, widzę, że pani bardzo lubi takie kamizelki, a ja mówię, tak, bardzo lubię, chodzę w nich non-stop, uwielbiam je. I zdecydowałam się na taką jasną kamizelkę właśnie z New Looka. Z tyłu tutaj na górze jest pikowana.
Dół tak sobie swobodnie, luźno wisi, natomiast nie było za bardzo już rozmiarów, dlatego że większość rozmiarów to była 44, 46 i takie większe albo takie malutkie, na przykład 34, no gdzie ja się w takie rozmiary wiadomo nie mieszczę. Ja zdecydowałam się na 38. A kamizelka była przeceniona ze 129 zł na 65, więc dostałam ją za 65 zł. Jest nieco za dużo, ale taki luźny look też naprawdę mi pasuje. No świetnie wygląda. I ja wiem, jak ja już ją przymierzyłam w sklepie, to mówię, Boże, po prostu no idealna, jasna kamizelka. I były w bydgoskim Fokusie, jeżeli ktoś z Was jest z okolicy właśnie, były jeszcze trzy takie kamizelki, więc jeżeli komuś z Was się podoba i ma taki właśnie średni rozmiar jak ja, to jak najbardziej polecam, jeszcze były, więc możecie się po nie wybrać. W New Looku kupiłam także okulary. Ja generalnie okulary na takie słońce noszę porządne okulary z filtrem, natomiast wiecie, czasami gdzieś tam czy do samochodu, czy do autobusu, czy na takie słońce, że nie wiadomo, czy będzie prawda, naprawdę słońce, czy takie coś nie wiadomo co wygląda zza chmury. Kupiłam sobie takie okulary. Ja miałam takie, właściwie mam jeszcze takie złote okulary, złoto-brązowe okulary z H&M-u, ale niestety ja je tak wrzucam do torebki. Na to, wiecie, jakaś bułka, znaczy bułka to nie, ale jabłko, picie, zeszyt, gazeta, dokumenty i po prostu z tego się robi, takie są już dosyć płaskie i tak troszkę krzywe, więc mówię, najwyższy czas kupić sobie jakieś inne okulary. I to, tak jak Wam mówię, kupiłam w New Looku takie. Ja takie okulary bardzo lubię, bo z racji tego, że ja mam, widzicie, bardzo krzywy nos, to też nie mogę wszystkich okularów nosić, dlatego że w niektórych on po prostu wygląda, jakby się witał z jednym polikiem albo drugim, więc aż ja takiego super wyboru nie mam, natomiast moja siostra we wszystkich okularach wygląda fenomenalnie. Najgłupszy model, jaki byście wybrali, ona w nim na pewno wygląda super. No ale ja znalazłam takie, w których w miarę dobrze wyglądam i były przecenione z 29 zł na 20. Może nie jakaś szałowa przecena, ale bardzo mi się podobały. One tutaj właśnie są takie ala srebrne wstawki i boki okularów są błękitne, natomiast były jeszcze z różową górą, różowymi bokami i takimi bardziej złotymi szkłami. Też były bardzo fajne, ale ja akurat stwierdziłam, że kupię sobie takie. I w New Looku ostatnią rzeczą, jaką kupiłam, to był taki łańcuszek. Moja siostra się śmieje, że ja jestem po prostu Miss Kajdan. Dlatego, że ja zawsze jak już jadę na jakieś zakupy, to wiadomo, że ja wrócę albo z bransoletką, albo z kajdanem. No i właśnie kupiłam sobie taki kajdan metalowy. Tutaj jest taki gruby rzemyk, a na szyi prezentuje się to mniej więcej, no powiedzmy, że tak. Takie tutaj metalowe wstawki. Bardzo, bardzo mi się spodobał, był przeceniony z <clears throat> 39 zł na 25. Za 39 bo bym go nie kupiła. Szczerze mówiąc też się zastanawiałam, no bo to jest sztuczna biżuteria, to nie są produkty, które nam, wiecie, wystarczą na lata, szczególnie z taką częstotliwością, jaką ja je noszę. Natomiast stwierdziłam, że to mi się podoba i to nawet może do zwykłej sukienki bardzo ładnie dopełnić cały nasz wygląd, więc stwierdziłam, że na niego się zdecyduję. Poszłam jeszcze do H&M-u. W H&M-ie nie kupiłam żadnych ubrań ani butów, nic mnie tam szczerze mówiąc specjalnie nie zainteresowało, a jak były jakieś ładne rzeczy, to były nieprzecenione i też Aż tak bym powiedziała, że niezbyt specjalnie warte swojej ceny, więc nie kupiłam żadnych ubrań, ale oczywiście kupiłam bransoletkę oraz kajdan. Jeżeli chodzi o kajdan, to jest ten, który ja mam dzisiaj na sobie, czyli taki łańcuszek właściwie złożony z trzech warstw. Naprawdę wygląda bardzo, bardzo solidnie, bardzo, bardzo ładnie. Ja właśnie często się decyduję na biżuterię z H&M, bo ona jest jak na swoją cenę naprawdę bardzo dobrej jakości. I ten kajdan, jak to moja siostra mówi, kosztował 24,90, więc cena no taka w miarę bym powiedziała korzystna. On jest z nowej kolekcji, więc nie był przeceniony. I druga rzecz, którą sobie kupiłam, to taka bransoletka. Ona mi się bardzo podoba, ja widziałam ją, znaczy nie ją, tylko jakąś taką, która właśnie, na której H&M się wzorował, już nie pamiętam jakiego to była projektanta, chyba Hermesa. Hermesa. Jak znajdę link do tej blogerki Lindy ze Szwecji, to na pewno Wam zamieszczę ten jej post, natomiast bardzo mi się takie bransoletki zawsze podobały. Bardzo łatwo się je ściąga, są, jak widzicie, to jest taki jak gdyby paseczek, tutaj jest taka regulacja, więc spokojnie można go sobie założyć. Wygląda naprawdę bardzo, bardzo ładnie, dlatego ja się na niego zdecydowałam. I kosztowała ta bransoletka 24,90, ja mam rozmiar XSS, jest też M przez L, jeżeli ktoś ma albo jest większa, albo ma po prostu grubsze nadgarstki, bardzo ładnie i bardzo schludnie wygląda, szczególnie z takim złotym, złotym zegarkiem. Więc kochani, to by było na tyle. Mam nadzieję, że moje zakupy Wam się spodobały. Napiszcie, który produkt z chęcią byście sobie kupiły, bądź który kupiłyście, bądź który jeszcze właśnie po tym filmiku kupicie. Z chęcią dowiem się również, jakie produkty upolowałyście na wyprzedaży, bądź z najnowszych kolekcji. Ja zawsze jestem ciekawa, co się pojawia w sklepach, dlatego że jakoś powiem Wam, jak byłam młodsza, zawsze lubiłam, uwielbiałam po prostu buszować po sklepach, a teraz tak jakoś tak chyba z wiekiem ta chęć na buszowanie po sklepach przychodzi. Także kochani, to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Na dole jeszcze w opisie znajdziecie linki do rzeczy, do butów, torebek, ubrań i kosmetyków, które sprzedaję na Allegro. Może tam coś dla siebie znajdziecie. Wszystkie produkty są oczywiście w korzystnych cenach, niektóre z nich są praktycznie niestety nieużywane. Dlatego stwierdziłam, że warto, skoro ja w nich nie chodzę, może komuś z Was się przydadzą i po prostu w ten sposób podreperuję też swój budżet. Bo jakby nie patrzeć na aparat, trzeba jakoś uzbierać, a że ja bardzo chcę dla Was outfity kręcić, to na pewno mi się to przyda. Także kochani, dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie, pozdrawiam, pa pa!